Cześć, dzień dobry. Dzisiaj będzie masaż owalu twarzy. To jest dosyć istotne, zawsze się na, na to patrzymy i tak mówimy, oj, tak tutaj, tak tutaj, co z tym zrobić? Przede wszystkim szyję trzeba zrelaksować, no i później jeszcze tak podgładzić ten owal. I to jest cała filozofia. Natomiast regularnie stosujmy. Dwa razy w tygodniu chociaż. Naprawdę. Dobra, raz. Ale zrób. Zrób ze mną. Może będzie ci, może ci podpasuje. <laughs> Zobaczymy. Dobrze. Udrożnimy jeszcze sobie kanaliki limfy, żeby ona sobie zeszła. Tak? Pod pachy, dłonie i takie ruchy, szczyp, takie, takie ruchy masażowe, tak? Takie dotykanie i o. Dobra, takie ruchy koliste, o. Dobra. Tu są, mamy też tutaj te kanaliki, więc ta droga limfy w ten sposób idzie. Hmm. Z tej strony też schodzi po szyi i tak tutaj i do pachy, czyli wypocisz. Tak, i z tej strony to samo. Tak, grabkami takimi. Mhm. O, i tutaj do kanalika. O, dobra. I dwa widelce, u, ucho, ucho pomiędzy i hop, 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 hop. Dobra, mamy limfę. Relaks szyi. Uwaga, do góry broda i jeszcze ją wyciągamy tak, żeby tutaj ta część się yy, rozluźniła. Uwaga, trzy, cztery. Tak, do trzech policzyć, tak? I z drugiej, i w bok, do góry, broda i tutaj się rozpuszcz, rozciąga. Hmm. I też trzy razy sobie policzyć. I z drugiej strony i do góry broda. Do trzech liczymy w myśli. I tutaj mamy już brodę yy, zrelaksowaną. Ja jeszcze robię coś takiego, że kładę brodę na klatkę piersiową i kładę też dłonie na kark, trochę wyżej nawet, tak na głowę i po prostu opuszczam yy, ręce. O, i opuszczam ręce i z tyłu mi się też fajnie, bardzo fajnie rozciąga kręgosłup i mięśnie. Tak, od razu, od razu tak się lepiej oddycha. Dobra, broda, dużo stresu w brodzie, więc ją masujemy dosyć mocno, czujemy. Nawet możemy położyć sobie Brodę na tak, na, na kłykcie i też nimi kręcić kółeczka, tak? Mhm. Dobrze, i teraz łapiemy i przekręcamy. Masaż robimy na sucho. Znaczy, no jak chcesz, to możesz posmarować twarz, ale bardzo, bardzo małą ilością kremu, bo chodzi o to, yy, łapiesz i przekręcasz. Taką łapiesz większą część i przekręcasz, łapiesz większą część i przekręcasz, tak? I tak samo tutaj po owalu idziesz. Ujędrniamy głębsze tkanki, mięśnie głębokie, tak? Ujędrniamy to, dotleniamy, poruszamy kolagen, żeby się przebudził. Tak jak mówię, można posmarować kremem, ale bardzo delikatnie, bo się będą ślizgały ci palce i nie będziesz mogła złapać, po prostu i tyle. Tak? I ja też to taką, yy, taką, taki gest lubię, taki masaż, taka tarka, po prostu po owalu, mhm. Po, pod brodą, żeby tutaj jak taka się fajna już robi, to, mhm. to ją trochę tak po, pomasować. Mhm. No i grabki. Kładziemy głowę na grabki, tak, i otwieramy buzię, żeby nam łatwiej to wykonać, ten ruch, i do góry, tak, i tutaj dołem, a tu górą, tak, i te grabki mają to zadanie, żeby tutaj też uaktywnić głębokie mięśnie, bo ciężar masażu to jest nasza głowa, więc w ten sposób. I tutaj tak samo jest taki fajny przesmyk, tak, tu jest kość, tu jest kość i pomiędzy grabki i kładziesz głowę i do góry. Proszę bardzo. Trochę wyszliśmy dalej niż owal, ale jak to wszystko, na wszystko po prostu ma swoje połączenia, tak? Dobra, i na sam koniec tą limfę ściągniemy, tak? Czyli taki ruch trochę liftingujący, ściągający i po kanalikach tutaj do obojczyków. I jeszcze raz, hop. I do obojczyków i tak samo tutaj. W ten sposób. O. I z czoła. W ten sposób. I hop. I mamy to. Oczywiście to powtarzamy dwa, trzy razy w tygodniu. Jak nie masz czasu, to chociaż raz. To też jest ważne. Na sam koniec oczywiście kładziemy swój ulubiony krem. Ja y, położę, chciałam powiedzieć, że mamy już y, fajne y, te Pędzle już przyszły, więc pędzelki już są. Zapraszam. Nie trzeba bakterii kłaść z palcy, tylko można po prostu pędzelkiem. Yy, Ja, ja nałożę nasze masło do ciała. Tutaj na, na owal twarzy. On jest bardzo mięciutki. Ojej, jaki fajny, delikatny. Więc na owal twarzy i na szyję położę krem. Masło nasze. Jest tutaj masło shea, olej arganowy, olej sojowy. Każde masło jest bardzo dobrze zapakowane, bo jest w takiej fajnej folijce, więc dobrze zabezpieczone i, i przyjemnie się po prostu używa. Ja już tutaj mam otwarte. Masa jest różowa, więc bardzo, bardzo przyjemna masa. O. I nakładam, można na całą twarz sobie nałożyć i zostawić tak albo na całą noc, albo na pół godziny, godzinkę, żeby to weszło i to, co zostanie, po prostu zmyć. I tak samo, jeśli chodzi o szyję, też do góry smarujemy. To masło jest bardzo dobre też do rąk. Teraz, teraz taka pora zimowo-jesienna, jesienno-zimowa. Bardzo dobre masło do, do rąk. Szybciutko się wchłania, dobrze nawilża. No i nie ukrywam, że też można szyję wieczorem posmarować, dekolt, stopy. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się. Dbaj o siebie.